Powiedział, że racje nie są równo rozłożone pomiędzy narody, że racje mają ci, którzy walczą o wolność. Anna Walentynowicz i Andrzej Gwiazda przez tyle lat zepchnięci gdzieś na margines. I nagle się znalazł ktoś, kto powiedział: wam orzeł biały to najwyższe oznaczenie państwowe należy się jak mało komu. Tak się dokonała sprawiedliwość. Trzeba było czekać z tym aż na prezydenturę Lecha Kaczyńskiego.
Order Orła Białego pośmiertnie księdzu Jerzemu Aleksandrowi Popiełuszko. Order z rąk pana prezydenta odbiera mama księdza Jerzego.
O prawdzie często mówił ksiądz Jerzy. Wszystkie kryzysy wynikają z jej braku. To są jego słowa, aktualne wtedy w okresie zniewolenia. Niestety aktualne i dziś. Nie znamy tego, kto był rzeczywistym sprawcą jego śmierci. Znamy bezpośrednich wykonawców, ich bezpośrednich przełożonych, ale nikt nie jest na tyle naiwny, by wierzyć, że sprawa zdecydowała się na poziomie wicedyrektora Departamentu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Ale pamiętajmy o tym, że ksiądz Jerzy mówił zawsze, żeby zło zwyciężać dobrem, a zło zwyciężać dobrem to fałsz zwyciężać prawdą.
Mimo upływu tylu lat i walki z komunizmem, nie do końca ta walka została zakończona, nie odnieśliśmy sukcesu.
Miał świadomość, że w Polsce postępuje od lat taki proces łączenia środowisk postkomunistycznych z częścią dawnej opozycji demokratycznej.
On wiedział i wiedział na pewno dokładniej niż większość ludzi, bo miał wiele informacji, że ta postkomuna funkcjonuje w różnych dziedzinach naszego życia. Prezydentura miała też na celu, żeby w miarę możliwości właśnie z tą postkomuną w jakiś sposób zrobić porządek.
W niektórych sytuacjach, ja myślę, że taką sytuacją był ten moment rozwiązania W S I, czy też proces, w którym on się jakoś tam angażował, miał przekonanie, że jest osaczany i, i że jego swoboda zachowań Jego kontakty mogą być kontrolowane.
Rozwiązanie W S I było niebywale ważnym momentem. Dotykało to elit politycznych i to tych mocnych elit politycznych osadzonych i w biznesie, i, i w służbach specjalnych.
Ciągle była zła atmosfera wokół jego osoby.
Zderzył się z grupami ludzi bardzo dobrze urządzonymi, a o których można powiedzieć, że to są ci, co wdrapali się na górę i wciągnęli ze sobą drabinę. Te środowiska wzięły go na celownik bardzo ostro. Miały ze sobą media, miały ze sobą, co tu dużo mówić, zdolność kreowania opinii zagranicy o, o jego prezydenturze.
Leszek powtarzał, oczywiście polityk musi mieć grubą skórę, ale polityk też jest człowiekiem.